Cześć moi drodzy, witam Was, trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku kontynuacja serii trzech ćwiczeń, które możecie wykonać w domu. Tym razem zajmiemy się mięśniami brzucha. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, moi kochani, brak sprzętu to żadna wymówka. Brak karnetu na siłownię również. Żeby trenować skutecznie mięśnie brzucha, potrzebujecie tak naprawdę tylko i wyłącznie swojego ciała, chęci, chęci i jeszcze raz chęci. No dobrze, tak naprawdę może kawałek podłogi również się tutaj przyda. Pamiętajcie jednak o tym, że mięśnie brzucha nigdy nie ujrzą światła dziennego, jeżeli w okolicach tułowia będzie zalegała tkanka tłuszczowa. Żeby ją zrzucać, odsłonić mięśnie brzucha, potrzebujecie wejść na deficyt kaloryczny, czyli po prostu jeść mniej niż wasze zapotrzebowanie. I osiągniecie to poprzez odpowiednie odżywianie, odpowiednią aktywność fizyczną. Możecie wykonywać setki brzuszków, mieć wspaniałe treningi siłowe, treningi cardio i inną aktywność fizyczną, ale jeżeli jecie za dużo, to ola Boga, mięśnie brzucha nigdy nie ujrzą światła dziennego. Ale wracając do tematu, przedstawiam trzy skuteczne ćwiczenia, które możecie wykonać w domu, na podłodze. Pierwszym z nich jest unoszenie bioder z ziemi. Ćwiczenie, które wykorzystuje bardzo ważną funkcję mięśni brzucha, jaką jest przyciąganie miednicy w kierunku klatki piersiowej. I na tym się skupimy, wykonując ten ruch. Przyciągając biodra, unosząc je do góry, zawijając miednicę w kierunku klatki piersiowej głowy, aktywujemy doskonale mięśnie brzucha od przyczepów końcowych już te dolne części brzucha. Oczywiście ta tkanka tłuszczowa, która tam jest, nie zejdzie od tego ćwiczenia, ona będzie tylko i wyłącznie schodzić, jak już wcześniej wspomniałem, od odpowiedniego deficytu kalorycznego. Ale skupiając się na tym ćwiczeniu, zwróćmy uwagę na to, żeby odcinek lędźwiowy był wciśnięty w podłogę i żeby zawijać bioderka mocno spinając brzuch, jakby taki kłębuszek powstaje z naszej sylwetki i wracając nogami do dołu, nie odkładamy mięśni pośladkowych swojego zadka na podłogę, tak żeby utrzymać napięcie mięśniowe. Także zawijając miednicę do góry, spinamy mięśnie brzucha, odkładając odcinek lędźwiowy na podłogę, również tutaj hamujemy mięśniami prostymi brzucha. Trzy serie po 15-20 powtórzeń będą tutaj doskonałym wyborem. I pamiętajcie, nie unosimy samych nóg. Musimy wykorzystać funkcję mięśni brzucha, czyli unieść biodra, a nie same nogi. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, którym będzie taki plank Z poruszaniem się na ramionach. To będzie jakby doskonałe urozmaicenie tego ćwiczenia, żeby nie było za łatwo, żeby nie było nudno. Także z pozycji wyprostowanej w podporze na ramionach, nie jak w popularnej desce na przedramionach, tylko na ramionach, utrzymujemy napięcie mięśniowe. Wciskamy pępek w stronę kręgosłupa, czyli do środka. Już spinamy tutaj mięśnie głębokie brzucha, poprzeczne, te, które od środka chronią nasze narządy wewnętrzne i są bardzo ważne, stabilizują również nasz kręgosłup. Utrzymując proste plecy, czyli odpowiednią krzywiznę kręgosłupa, powolutku ramionami przybliżamy się w stronę swoich stóp, unosząc biodra do góry, garbiąc się delikatnie, spinając ten brzuch, nadal wciskając pępek w stronę kręgosłupa. Cały czas utrzymujemy napięcie w obrębie mięśni tułowia, po czym znowu prostujemy się do pozycji początkowej, gdzie utrzymujemy jak w planku w popularnej desce napięcie mięśniowe, oddychamy, wciskamy pępek, mamy proste plecy i naprawdę solidnie tutaj pracujemy. Wykonajcie takich 15 powtórzeń w trzech seriach, między seriami 45 sekund maksymalnie przerwy i to będzie skuteczne. Tutaj również ćwiczycie ramiona, klatkę piersiową, barki, plecy, także ćwiczenie ma dodatkowe atuty. Pamiętajcie o tym, żeby spinać brzuch, kiedy unosicie biodra do góry. Ćwiczenie daje popalić. A czemu tak krótkie przerwy między ćwiczeniami? Pamiętajcie, że mięśnie brzucha to przede wszystkim włókna czerwone, czyli wytrzymałościowe, lubiące popularnie większą ilość powtórzeń, krótsze przerwy, intensywną, krótszą pracę, a nie po 2-3 godziny ćwiczymy ten brzuch, jest to kompletnie bezsensowne. Przechodzimy do ćwiczenia trzeciego, które będzie stricte działało na mięśnie skośne brzucha, również ważne. Tutaj często panie widzą swoje boczki. Oczywiście te boczki zejdą tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy jedli mniej. Żadne ćwiczenie nie pomoże, jeżeli dieta jest do dupy. Przekładamy biodra i nogi na boki, raz na lewą stronę, raz na prawą. Kiedy stopy znajdują się po lewej stronie, aktywujemy doskonale mięśnie skośne brzucha po prawej stronie. Kiedy zaś stopy są po prawej stronie, aktywujemy doskonale mięśnie brzucha skośne z lewej strony. Pamiętajcie o tym, żeby nie odkładać stóp na ziemię i nóg, ponieważ zamiast ćwiczyć wtedy mięśnie brzucha, będziemy po prostu rozciągać odcinek lędźwiowy kręgosłupa. A my w tym ćwiczeniu chcemy wzmacniać mięśnie skośne. Także zatrzymujemy ruch jak najbliżej podłogi, co pozwoli na jeszcze większe napięcia. Trzymajcie się ramionami w taki sposób, żeby po prostu nie pozwolić na to, żeby przechylić się całym ciałem na bok. Także odcinek piersiowy, szyjny kręgosłupa przylega cały czas do podłogi, a my tylko tutaj skupiamy się, tylko i wyłącznie skupiamy się na przekładaniu nóg raz w lewą, raz w prawą stronę, wykonując takie rotacje, hamując ten ruch, czyli mocno spinając skosy naszego tułowia. Oczywiście to ćwiczenie również wspomagają mięśnie proste, także to nie jest tak, że przy jednym ćwiczeniu pracują tylko skośne, przy drugim proste i to jest izolacja. W każdym ćwiczeniu, gdzie wykonujemy Spięcia tułowia, czy też takie ćwiczenia jak podpory, planki, również mięśnie skośne będą odpowiadały za to, że stabilizują naszą sylwetkę, trzymają miednicę. Także w tych trzech ćwiczeniach wykorzystamy trzy istotne funkcje mięśni brzucha, czyli unoszenie bioder, stabilizacja kręgosłupa oraz rotację, czyli przekładanie bioder na boki, czyli też skręty tułowia, ale po prostu od strony bioder. Także te trzy ćwiczenia w trzech seriach każde po 15-20 powtórzeń. W przypadku przekładania bioder na boki 20 powtórzeń daje popalić, czyli 10 na lewą stronę, 10 na prawą. I uwierzcie mi, olla Boga, brzuszek naprawdę solidnie popracował. Popatrzcie na technikę, przyjrzyjcie się tym ćwiczeniom, skupcie się na tym ruchu, nie bądźcie rozkojarzeni, bądźcie tutaj naprawdę wczuci w ten trening, bo jak się naprawdę chce, jak się o tym myśli, to będzie łatwiej. Jeżeli jesteście rozkojarzeni, myślicie, nie wiem, o cioci Marysi czy o cioci Zosi, zamiast skupić się na swoim brzuchu, to te ćwiczenia będą po prostu mniej efektywne. I pamiętajcie, tylko i wyłącznie odpowiednie żywienie, trening całego ciała, trening interwałowy, trening cardio, ogólna aktywność, nawet poza siłownią, poza domem, będzie tutaj odpowiednią dawką zdrowia dla Was, dla Waszego ciała, samopoczucia i sylwetki. Tymczasem do celu z pasją. Cześć!